Jest godzina 11, wstaliśmy jakieś 20 minut temu i jedziemy dzisiaj do Los Teques załatwić jedną sprawę związaną z domem z Kisbel. Domem Kisbel, przepraszam. Ale najpierw idziemy zjeść śniadanie. Buenas. Tutaj można zamówić sobie empanady. To są jakieś dodatki do arep. Można zamówić arepy.
Una galleta amarilla
Tutaj macie owoce, można jakieś owoce sobie zamówić.
y un jugo de lata
No tu jest menu. Gracias. I zamówiliśmy sobie takie kreolskie śniadanko, czyli tutaj są jajka, awokado, mięso, jakieś fasolki i ser. Dwie sztuki, do tego dwie bardzo mocne kawy, udajemy, że jedna jest dla Kisbel. Dwa soki, jeden jest z truskawki, drugi jest guajawy, czyli przetłumaczę, no i dwie arepy takie śniadaniowe, taki chleb u nich z kukurydzy zrobiony. I całość kosztowała tyle. Zanim pojedziemy do Los Teques, to jesteśmy w księgarni, dokąd wejście swoją drogą jest na taki bzyczek. Łapiesz za klamkę i cię nie wpuszczają, ale jak otworzą, to wtedy możesz wejść. I znalazłem tu książkę Wenezuela zadłużona. To jest książka o tym, jak to się stało, że Wenezuela jest tak zadłużona i taka jest historia teraz, jaka jest. Zasadniczo macie rację, pisząc w komentarzach, że to, że zostało podniesione wynagrodzenie minimalne, to nic nie da, dlatego że jest to tylko jak przyklejenie plastra na ropiejącą ranę. Oczywiście tak. Ja po prostu we wcześniejszym materiale zauważyłem, że tym najbiedniejszym jest przez chwilę trochę lepiej. No ale tak, tak samo jak denominacja w momencie galopującej inflacji, tak samo zwiększenie wynagrodzenia minimalnego nic nie da, jeżeli nie będzie reform i nadal wszystko będzie importowane, a nic tu się nie będzie produkowało, oprócz wydobywania ropy. Tu jeszcze macie o niebezpieczeństwie i przemocy w Wenezueli. Tu coś o Chavezie, tu o jakichś przekrętach.
Vienes bajando, doblas a la derecha y vuelves aquí a encontrar un cruce a la derecha.
Ok. Hasta luego.
Hasta luego. No, tak więc nawet księgarnie mają tutaj zabezpieczenia takie, że bzz, ci otwierają. Oczywiście nie wszystkie, ale akurat w tym rejonie, gdzie mieszkamy, tak jest. W związku z faktem, że do autobusów jest duża kolejka, trochę nam się spieszy, no to jedziemy taksą i zapłacimy 1500 boliwarów zamiast bodajże 16 za dwie osoby. A kolejki do autobusów są dlatego tak wielkie, że zobaczcie zresztą sami jakie są. Że po prostu są pilnowane ceny. Rząd pilnuje cen, żeby nikt ich nie zwiększał, znaczy przewoźnicy, żeby nie zwiększali, nie opłaca im się jeździć. Totalny nonsens, po prostu totalny nonsens. No i dlatego też są takie kolejki, bo autobusów nie ma.
I jedziemy taksą. Subsydiowanie transportu działa w wielu państwach, jednak nie w sytuacji wenezuelskiej, gdzie inflacja ma wynieść 1 000 000% w skali roku. W poprzednim odcinku mówiłem, że dolar kosztował 140 boliwarów, dzisiaj jest to już 190 boliwarów. Ludzie tymczasem nadal płacą 8 boliwarów za bilet, suma ta nie zmieniła się więc podobnie jak kwota dopłacana przez państwo. Część kosztów właścicieli autobusów, np. części eksploatacyjne, które są importowane z zagranicy, jest ściśle zależna od kursu dolara. Kosztuje więc coraz więcej boliwarów. Dlatego właścicielom autobusów nie opłaca się jeździć za tak niskie stawki. Co ciekawe, część klientów chciałaby zapłacić więcej, ale w trosce o dobro ludu przedstawiciele rewolucji boliwariańskiej, czyli rządzący czawiści, nie zezwalają na zwiększenie cen najważniejszych usług i produktów, doprowadzając do ich braków na rynku. Dotyczy to nie tylko cen biletów, ale także produktów dostępnych w sklepach. Sam byłem świadkiem interwencji policji w lokalnym zieleniaku, w którym właściciele nielegalnie zwiększyli ceny. Uff, jak ja dawno nie czułem zapachu starego diesla, jaki to jest piękny zapach. Zgodnie z tym, co prawdopodobnie nagrałem w komentarzu wcześniej, jest tak, że rząd po prostu nie płaci więcej, w związku z tym, żeby ludzie nie płacili więcej za bilety. Wszystko dla ludu, tak więc pilnują cen, nie płacą więcej za przewozy, tylko powiedzmy tam 8 boliwarów za osobę i w związku z tym nikomu się nie opłaca jeździć, żadnemu właścicielowi autobusów. I dlatego nie ma też autobusów i są ogromne kolejki. Natomiast ten autobus, który widzieliście z boku, taki do którego chcieliśmy wsiąść, ale i tak było za dużo ludzi, kosztował 30 boliwarów, czyli 3 razy więcej. Im się opłaca jeździć, ale to są piraci. Jeżdżą nielegalnie. Nie wiem, czy już pokazywałem we wcześniejszych odcinkach. To jest okolica, gdzie mieszka rodzina Kisbel. Spójrzcie na tego pięknego klasyka. Chyba go nie było wcześniej w żadnym odcinku. Po krótkiej wizycie u rodziny Kisbel jedziemy do drugiej części Los Teques, do domu, w którym się wychowała.
Jedziemy na obrzeża Los Teques, mijamy malownicze barrio, podążając za przeładowanym ludźmi autobusem i po kwadransie docieramy na miejsce. Tobi, chodź. Hi, ¿cómo estás? ¿Cómo estás, Tobi? Jesteśmy teraz w domu rodziny Kisbel, gdzie mieszkają teraz inni ludzie, którzy się nim opiekują, bo mama i ojczym Kisbel są w tym momencie w Chile ze swoimi dziećmi, rodzeństwem Kisbel. A co się tu wydarzyło właściwie kilka dni po naszym wyjeździe z Wenezueli w czerwcu? To powiedziałem w Paryżu, tylko jeszcze tego nie opublikowałem, ale posłuchajcie. Kurczę, no jesteśmy teraz pod wieżą Eiffla i tak jak wydaje się to bardzo banalne, jak zawsze wydawało mi się to najbanalniejszą rzeczą, jaką można zobaczyć, to gdy zobaczyłem to z bliska, z perspektywy spod wieży Eiffla, to robi to na mnie ogromne wrażenie. W międzyczasie wydarzyła się jedna nieprzyjemna sprawa, a mianowicie ten dom Kisbel, który pokazywałem wam w jednym z odcinków, jej rodziny, która jechała do Chile, został napadnięty. Mieszkali w tym domu znajomi jej rodziny. No i niestety, ale przyjechali tam bandyci z bronią. Akurat w momencie, kiedy oni wchodzili do domu, weszli i steroryzowali rodzinę. Przyłożyli nawet broń dziecku do głowy i zabrali wszystkie rzeczy. 3 telewizory, nawet jedną sokowirówkę, jakieś tam AGD. No i oprócz tego kazali dać kluczyki do samochodu. Chcieli nawet zabić psa, którego było widać u mnie na filmie. Na szczęście się temu psu ani jakimkolwiek ludziom nic się nie stało. Okej, Paryż. Gdzieś Kisbel zgubiłem, idę jej poszukać. A w ogóle jacyś Polacy do mnie zagadali, że chcą się spotkać. No i tyle. A, z ostatnich wiadomości, możecie mi nie wierzyć, bo brzmi to tak, jakbym wymyślał, ale z ostatnich wiadomości, no to 4 ostatnich chłopaków tutaj, takich właśnie malandritos, policja zastrzeliła w okolicy.
Kisbel i jej tata mierzą, ile ogrodzenia trzeba wykupić, żeby zamknąć całkowicie ten dom jakimś ogrodzeniem z drutem kolczastym i prawdopodobnie pod prądem, no bo jak nie jest zamknięty, no to bandyci właśnie mogą podejść w każdym momencie i jest niebezpiecznie. Amor, ¿puedes decirme dónde ellos matan los cuatro niños? Los malandros.
Arriba.
¿Puedes decirme dónde?
Sí, pero no puedes grabar.
Powiedziałem, że los niños, a tak naprawdę to chodzi o to, że po prostu tutaj jak policja przyjeżdża, to nie zadaje pytań, tylko od razu strzela do przestępców. No i po prostu w strzelaninie zginęło czterech chłopaków. Nie chłopców, chłopaków, nastolatków. Niedaleko zresztą tego domu na tej ulicy na górze, gdzie nie mogę nagrywać. Może się uda, ale nie wiem. Prawdopodobnie chodzi o to, że Kisbel nie chce, żeby ci ludzie tutaj pomyśleli, że nagrywam, że robię jakiś... że szpieguję po prostu dla policji czy coś, chociaż jak ja gringo nagrywać dla policji. No nie lubią być nagrywani po prostu. Kisbel szuka swoich rzeczy, swoje jakieś stare książki. El televisor estaba aquí, ¿sí?
Lo que no sellaron fue el aire.
Aire? Ukradli telewizor, który tutaj wisiał, ci co przyszli. En ese lugar?
Sí, ahí.
Aquí matan cuatro personas. Tak to jest z tą pogodą, że się tutaj zmienia co chwilę. Raz jest deszcz, raz słońce. Lubię to w sumie. Fajnie, że nigdy nie pada przez parę dni pod rząd, ale też nie jest bardzo gorąco, bardzo długo. Kisbel twierdzi, że ci goście, którzy zginęli tam na górze, jadąc w górę ulicy względem miejsca, gdzie jest dom jej rodziny, to byli ci sami, którzy napadli na tych ludzi, którzy tam mieszkają teraz. Także oni są nawet zadowoleni, że policja tak ostro sobie poczynia z tymi przestępcami. Nie wiem. Nie mogę tego stwierdzić, jak wiecie. Jedną z przyczyn wyjazdu rodziny Kisbel z Wenezueli był brak bezpieczeństwa. Główną przyczyną jednak były względy ekonomiczne. Ojczym Kisbel zarabiał przed kryzysem jako informatyk około $2000, pracując w państwowym gigancie i głównym żywicielu Wenezueli, firmie naftowej PDVSA. Jego ostatnie wynagrodzenie z początku tego roku opiewało na $20. Prawdopodobnie wspólnie ze mną odwiedzicie rodzinę Kisbel w Chile, bo lecimy tam za parę tygodni. Jedno wiem na pewno, na razie nie planują wracać do Wenezueli. Wróciliśmy teraz do drugiej części rodziny Kisbeli. Zobaczcie, jaki Mustang. Fajne jest to, że ludzie jeżdżą sobie takimi samochodami starymi po prostu. Urocze to jest. Powtarzam się często z tym klimatem, ale to naprawdę jest klimat. Ślicznota. ¿Y cuánto litros tiene el motor?
6 litros.
6 litros.
Idziemy z tatą Kisbel do centrum, nie wiem po co, coś ma tam załatwić, no w każdym razie postanowiłem, że coś tam po drodze nagram. Gierątko jest i tu jest symbol Maduro i nazwane Miranda, bo to jest stan Miranda. Niezłe jaja są, bo przed chwilą przybiłem piątkę z gościem, który miał koszulkę Dimmu Borgir, w której gra mój najlepszy przyjaciel Darek Brzozowski. I koleś w szoku mówi, co, ty jesteś Polakiem i twój najlepszy kumpel gra w tym zespole, po prostu dawaj namiary na siebie i tak dalej. O, stary samochód, klasyk. I stary autobus, klasyk. A reszty nie będę komentował. Drodzy Państwo, jedyna relacja z pogrążonej w kryzysie Wenezueli w wersji 4K na kanale Bez Planu. Siostra Kisbel kupuje buty i muszą być białe, bo inaczej do szkoły jej nie wpuszczą. Po prostu jak będzie miała czarne. Jesteśmy w tym momencie w sklepie z butami, a tam możecie zobaczyć kolejkę do apteki, jaka jest. I znowu jakiś stary autobusik, Mercedesa tym razem. A tam kolejne kolejki do autobusu. Tu macie kolejny zatłoczony autobus. Jeszcze co do tego domu Kisbel, który wybudowali kiedyś za 100 tysięcy dolarów, a teraz jest już wart tylko kilkanaście tysięcy dolarów, to gdy go kiedyś tam budowali, to nie było tam niebezpiecznie. Ale przez ostatni rok, przez ostatnie 2 lata zrobiło się tak niebezpiecznie w Los Teques, że po prostu ceny domów poszły w dół. Ludzie boją się tam mieszkać. Tu mieszkać w Los Teques. No dobra, w związku z faktem, że nagrałem dzisiaj moim zdaniem naprawdę świetny materiał, no to dylematy gościa, który nagrywa w Wenezueli w miejscowości Los Teques. Zaraz chowam kartę, tak żeby gdyby mi ukradli kamerę, no to żeby została karta, przynajmniej będę miał wtedy materiał. Do usłyszenia. Schowałem kartę, ale oczywiście zaraz ją wyciągnąłem i zacząłem nagrywać. Przejdźmy się razem ulicami Los Teques i posłuchajmy gwaru miasta. Mamy taką misję, trochę pada, żeby kupić kawę i nie możemy znaleźć w żadnym tutaj z tych takich barków. Może tam się uda, siostra Kisbel poszła. Zobaczymy. Vamos. Okej.
Udało się znaleźć cafecito pequeño. Napiszę, ile kosztowało, ale po prostu uwielbiam, uwielbiam tę różnorodność, która tutaj jest. Uwielbiam ten klimat, te stare samochody, nie wiem, o co chodzi, ale Wenezuela ma jedyna w sobie taki klimat, tylko ona chyba. Siedzimy sobie, cały czas pijemy kawkę i właśnie wyłączyli światło. Po prostu nie ma światła, nie? Takie są problemy tutaj, że często nie ma. Poza Caracas się to zdarza częściej. Nie zapłaciliśmy jeszcze za kawę i już nie zapłacimy, no bo punkt opłat nie działa, nie mamy tyle gotówki przy sobie i pani właścicielka się śmieje, że będziemy musieli tu nocować. Nadchodził zmierzch, a zarazem czas, by pożegnać ulicę Los Teques, ale tylko po to, żeby zabrać was na nie mniej ciekawe i pełne słońca ulicę Caracas dnia następnego. Korzystając z faktu, że odprowadzałem Kisbeli, było dużo ludzi, dlatego że metro nie działało, bo nie było prądu. Wyskoczyłem teraz ponagrywać ulicę, ale już jest prąd, metro działa i nikogo nie ma. No ale dobra, może chociaż trochę nagram. Bulwaru Sabana Grande. Jedno jest pewne, nie będę się zatrzymywał, będę po prostu szedł przed siebie i nagrywał. No dobra, zaryzykujmy, nikt chyba nie jest bardziej popieprzony ode mnie, żeby wyciągać kamerkę przy metrze Plaza Venezuela, ale okej. Zaryzykujemy w sumie najwyżej. Stracę tylko kamerkę. Idę szybko w kierunku bulwaru Sabana Grande. Tutaj się mieszczą wenezuelskie siły specjalne. Tam jest budynek, które słyną z tego, znaczy ten budynek słynie z tego, że ostatnio z 10. piętra wyskoczył tam koleś. Dziwna sprawa, bo miał być przesłuchiwany w podziemiu, a jakoś znalazł się na 10. piętrze, rzekomo popełnił samobójstwo, ale są różne teorie na ten temat. Podeślę wam link w opisie, a ja idę nagrywać dalej. Jesteśmy na Sabana Grande, to jest moje ulubione miejsce, dlatego że tu jest najwięcej różnych ludzi, przeróżnych. Zobaczcie zresztą sami. To jest taka uliczka, gdzie można sobie coś kupić. Jakieś pamiątki sprzedają, tego typu rzeczy. Jedno jest pewne, jestem tu jedyną pieprzoną osobą z kamerą albo aparatem, albo czymkolwiek.
To jest centrum handlowe City Market, a to jest policja. Z policją nas zawsze trochę bezpieczniej, nawet tak skorumpowaną jak tutaj w Wenezueli. Oni to w ogóle się tu nie pieprzają, policjanci po prostu strzelają od razu do bandytów. To jest wojna. Jesteśmy przy metrze Sabana Grande, to jest wejście do metra. Tu jest KFC, które jest gówniane oczywiście w Wenezueli, tak jak u nas zresztą, też jest na pewno gorsze od czegoś, co się mieści tutaj, czyli od Arturosa. <laughs> Hello. Czyli krótko mówiąc, nie taki wilk straszny, jak go malują. Chodzi też o to, że ja często nie mogę tu nagrywać, dlatego że skojarzą, że jestem tym białasem, jedynym gringo w okolicy, który chodzi z kamerką, więc po prostu chyba to jedyne nagranie, jakie tu zrobię, ale coś na pewno z tego wykorzystam i wam pokażę. Wchodzimy do centrum handlowego. Wcześniej, gdy chciałem wejść do tego centrum handlowego, to było całkowicie zamknięte, dlatego że nie było prądu, właśnie tak jak w metrze. Centrum handlowe jest spoko, jest sporo elektroniki. No i kawa jest najważniejsza. Hola, buenas. Un café marrón y un doble espresso. Espresso doble, por favor. Także tak to wygląda. W centrach handlowych jest bardzo bezpiecznie, dlatego że jest ochrona i się nie trzeba niczym stresować. Pokażę wam jeszcze główne, że tak powiem, główną lokalizację tego centrum. Tutaj ziomki chyba, obstawiają jakieś zakłady, podejrzewam. Dobra, bueno. Dwie kawy i Powerade kosztowało 560 boliwarów, czyli w tym momencie po dzisiejszym kursie, a już kosztuje 160 boliwarów 1 dolar, to tyle i tyle złotych. Spotkaliśmy się z chłopakami Eduardo i Mauricio i teraz jest trochę bezpieczniej nagrywać, więc będę sobie szedł i nagrywał ulicę na luzie większym. Uwielbiam to, że tutaj jest tak ciepło. Dzisiaj jest piękny, ciepły, słoneczny dzień. A okej.
Aquí se le dice Kamami.
Tu jest jakaś kolejka po coś, ale nie wiem po co.
A, to chyba po jedzenie jakieś. ¿Por qué estaba la cola?
Para comprar comida, creo.
Ah, para la comida que es que el gobierno paga.
Sí.
Wow. No. ¿I qué?
Muchas veces también cuando se ve gente así, que hay mucha, es porque de repente el metro dejó de funcionar. Esta cola es para comprar helado.
A, yo sé.
Es loco, ¿sabes? Yo no hago una cola así.
To jest ta kolejka, którą pokazywałem w innym odcinku, gdzie można kupić tanio lody. Świetne. I zawsze jest tu kolejka.
No. Mira, claro. La mayoría de las personas que van aquí son personas que regresan de su trabajo. Y que probablemente creo que no está funcionando el metro porque hay mucha gente. El callejón de la puñalada, casualmente.
Yo voy a grabar ahora la calle, poquito.
Me gusta eso. La gente pasando así entre nosotros, ¿sabes?
Sí.
El blue. Me gusta esto que estás grabando. No te fijaste los muchachitos.
¿Dónde? Ah, sí.
Entramos. O seguir.
No, vamos.